W układzie współrzędnych zaznaczono trójkąt ABC oraz punkt P należący do boku BC. Wszystkie współrzędne punktu A, B, C i P są liczbami całkowitymi. Oceń prawdziwość podanych zdań. Wybierz P, jeśli zdanie jest prawdziwe, albo F, jeśli jest fałszywe. Pole trójkąta PAB, to jest ten trójkącik PAB, jest równe polu trójkąta PAC. PAC. Należy w tym zadaniu zauważyć, że podstawa niebieskiego trójkąta ma raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kratek. Zapiszmy siódemkę, a jego wysokość poprowadzona do przedłużenia podstawy PA, widzisz, tutaj przedłużam podstawę, i ta wysokość jest równa 3. Napiszmy H równa się 3. Zaś w trójkącie czerwonym możemy również przyjąć, że AP będzie podstawą, a z wierzchołka C poprowadzimy wysokość, która tutaj ma również 3 jednostki, 3 kratki. Zauważamy, że pole trójkąta PAB, tego na górze niebieskiego, jest równe 1 druga wzór A razy H. Wstawiamy do wzoru podstawa 7, wysokość 3. Mogę sobie wymnożyć 7 razy 3 to jest 21 drugich, czyli 10,5 jednostki kwadratowej. Jeżeli sobie zaczniemy liczyć pole trójkąta tego czerwonego PAC, zauważymy, że dokładnie wszystkie te obliczenia będą identyczne, ponieważ podstawa i wysokość są takie same, 7 i 3. Możemy napisać w zasadzie 1 druga 7 razy 3, ale mamy ten sam wynik 10,5 jednostki kwadratowej. Więc pola tych dwóch trójkątów są równe. Zaznaczamy prawdę. Pole trójkąta ABC jest równe 21. Zauważmy, że pole trójkąta ABC to jest suma tych dwóch pól, więc napiszemy, że to jest 10,5 razy 2. Mamy 21 jednostek kwadratowych. To zdanie również jest prawdziwe.